Białko jest niezbędne dla naszego ogólnego zdrowia i dobrej kondycji. Wiele osób uważa, że pochodzi to tylko z mięsa i ryb. Ale wegetarianie mają dostęp do wielu bogatych źródeł białka. Dziś odkryjemy wysokobiałkowe potrawy wegetariańskie dla zachowania równowagi. Włączenie tych produktów spożywczych może wspierać mięśnie, energię i regenerację. Zacznijmy od zrozumienia dostępnych rodzajów białka roślinnego. Rośliny strączkowe, takie jak soczewica, ciecierzyca i fasola, są doskonałe. Dostarczają błonnik wraz z białkiem dla korzyści zdrowia układu trawiennego. Produkty sojowe, takie jak tofu i tempeh, także oferują dużo białka. Tofu jest wszechstronne i delikatne, co sprawia, że przygotowanie posiłków jest proste. Tempeh ma twardszą teksturę i bogaty orzechowy smak. Komosa ryżowa to pełnowartościowe białko zbożowe zawierające wszystkie niezbędne aminokwasy. Dodanie orzechów i nasion dostarcza również zdrowych tłuszczów i białka. Migdały, pestki dyni, nasiona chia i nasiona, produkty mleczne, takie jak jogurt i ser, dostarczają białka, jeśli są spożywane. Jogurt grecki jest szczególnie bogaty w białko i wapń. Jajka, jeśli są częścią Twojej diety, dostarczają wysokiej jakości białko. Łączenie tych produktów sprzyja zrównoważonemu spożyciu składników odżywczych przez cały dzień. Urozmaicanie posiłków sprawia, że diety są ekscytujące i ogólnie odżywczo mocne. Pamiętaj, że stałe białko w posiłkach wspiera mięśnie i regenerację. Skup się na pełnowartościowej żywności zamiast na przetworzonych wysokobiałkowych opcjach. Produkty pełnowartościowe dostarczają witaminy, minerały i korzystne związki roślinne. Gotowanie z ziołami i przyprawami wzbogaca smak bez dodawania kalorii. Przygotowanie zup z soczewicy lub sałatek z ciecierzycy to proste pomysły. Koktajle blendowain z jogurtem greckim, nasionami i owocami odżywiają. Spróbuj tofu smażonego z warzywami na kolorowe i smaczne posiłki. Przygotowywanie posiłków z wyprzedzeniem może pomóc utrzymać konsekwencje w zdrowym odżywianiu. Słuchaj swojego ciała i dostosuj porcje do swoich potrzeb. Odpowiednie nawodnienie uzupełnia spożycie białka i wspiera metabolizm. Odpoczynek i regeneracja w połączeniu z odżywianiem poprawiają ogólne samopoczucie. Cierpliwość ma znaczenie, budowanie nawyków wymaga czasu i świadomego wysiłku. W razie wątpliwości skonsultowanie się z dietetykiem może zapewnić spersonalizowane wskazówki. Unikaj polegania wyłącznie na suplementach białkowych bez solidnej podstawy w postaci stałego jedzenia. Skupienie się na różnorodności pomaga zapewnić odpowiednią równowagę aminokwasów. Utrzymywanie posiłków kolorowych często koreluje z bogatymi w składniki odżywcze wyborami. Zboża takie jak owies i jęczmień również dostarczają niewielkie ilości białka. Zupy, gulasze i sałatki kreatywnie łączą wiele źródeł białka. Diety roślinne mogą wspierać siłę, gdy są dobrze zaplanowane i stosowane konsekwentnie.
Białko wspomaga naprawę tkanek, funkcje odpornościowe i zdrową skórę. Uwzględnianie wielkości porcji pomaga skutecznie utrzymać równowagę energetyczną. Unikaj pomijania posiłków, aby zoptymalizować rozprowadzanie i wchłanianie składników odżywczych. Regularny ruch fizyczny poprawia, jak Twoje ciało wykorzystuje białko. Uwzględnianie białka przy każdym posiłku stabilizuje poziom cukru we krwi. Połączenie ryżu i fasoli tworzy pełne białkowe partnerstwo. Ciecierzyca i tahini tworzą pyszny humus bogaty w białko. Eksperymentowanie z różnymi kuchniami wprowadza różnorodne opcje bogate w białko. Tworzenie posiłków z zamiarem sprzyja zrównoważonemu, zdrowemu stylowi życia. Konsekwencja w wyborach na przestrzeni czasu sprzyja długotrwałym korzyściom. Dąż do czerpania radości z podróży żywieniowej bez presji i stresu. Dieta wegetariańska bogata w białko może wspierać zdrowie i witalność. Ponowne odwiedzanie tych potraw pomaga utrzymać wiedzę i inspirację. Równowaga, różnorodność i konsekwencja w jedzeniu stanowią podstawę. Skup się na dobrym samopoczuciu, a nie na perfekcji w każdym posiłku. Twoje ciało docenia regularne odżywianie poprzez zdrowe wybory żywieniowe. Wypróbowywanie nowych przepisów może sprawić, że utrzymywanie nawyków będzie przyjemne i zabawne. Postępy pacjenta pomagają w wygodnym wprowadzeniu zdrowego odżywiania do życia. Kontynuuj naukę i dostosowywanie się do tego, co odpowiada Twoim unikalnym potrzebom. Dziękujemy za wysłuchanie i zainwestowanie w swoje zdrowie dzisiaj. Niech Twoje posiłki przynoszą ożywienie, satysfakcję i odnowioną energię. Pamiętaj, że trwałe zmiany budują odpornego i pełnego życia Ciebie. Bądź uważny, bądź konsekwentny i codziennie stosuj zdrowe odżywianie.